Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie kolejnego dnia naszych zajęć internetowych i zapraszam na początek do tego, żebyście sobie ułożyli przed sobą 8 klocków, z tym, że dwa klocki będą w kolorze niebieskim. Ja już takie sobie uszykowałam, ja mam klocki Lego, a Wy jakie posiadacie w domu? Dwa klocki żółte, dwa klocki czerwone, Wam widać trochę jakby pomarańczowe, ale wierzcie mi na słowo, że czerwone, i dwa klocki w kolorze zielonym. Zapiszcie, ile razem było klocków według kolorów. Kolory był niebieski, żółty, czerwony i zielony. Zapiszcie, ile razem było klocków. I teraz słuchajcie, układajcie tak, jak Was proszę. Najpierw na samym dole ja Wam powiem taką instrukcję i Wy będziecie pracowali teraz według takiej instrukcji. Na samym dole połóżcie gruby niebieski klocek. Na nim połóżcie żółty klocek. Na nim połóżcie czerwony klocek. Na nim połóżcie zielony klocek. Na nim połóżcie zielony klocek. Na nim połóżcie niebieski klocek. Na nim połóżcie żółty klocek. O, jest. I na nim połóżcie czerwony klocek. Ej, coś mi się tu popsuło. Jest, jest, jest. Trochę krzywą wieżę mam, ale to jest moja wieża z 8 klocków. I bardzo proszę, żeby każdy z Was ułożył taką wieżę według instrukcji. Chodzi mi najbardziej o kolory, żebyście zapamiętali. Niebieski, żółty, czerwony, zielony, zielony, niebieski, żółty, czerwony. Była to, układaliście według instrukcji podanej przeze mnie. Możecie sobie zrobić takie zadanie, ułożyć dwa zestawy takich samych klocków i poprosić kogoś z domowników, żeby wykonał według waszej instrukcji, żeby wybudował wieżę. A z ilu klocków? To już musicie wybrać sami. Wiecie, ile ja prosiłam, żebyście uszykowali, a teraz musicie działać sami, żebyście potrafili udzielić komuś odpowiednie, przeczytać komuś albo powiedzieć odpowiednią instrukcję, według której będzie pracował. Słuchajcie, takie instrukcje to najczęściej gdzie się znajdują?
No oczywiście, jak kupujemy jakiś nowy mikser, telewizor, czasami nawet taka instrukcja jest w użytkowaniu butów, jak kupujemy, żeby pamiętać, w jaki sposób je należy czyścić. To są właśnie instrukcje. Instrukcje obsługi są, a nasza to była instrukcja budowania wieży. Ale słuchajcie, rozmawiamy sobie teraz o książkach. Myślę, że pamiętacie Olka i Adę, którzy towarzyszą nam na zajęciach od początku roku. I teraz chciałabym, żebyście poszli razem z Olą, z Adą i z Olkiem na wycieczkę. Wiecie, pamiętacie wuja Alfreda, który często z nimi chodzi na różne wycieczki. I właśnie dziś wybrali się do takiego miejsca, który nazywa się takim zakonem. Tam mieszkają mnisi. I wujek Alfred chciał pokazać Adzie i Olkowi, jak kiedyś robiono książki. Mnisi siedzieli na krzesłach, mieli papier i na papierze ręcznie przepisywali to, co ktoś im mówił, to, co już ktoś napisał. I te księgi to są takie bardzo, bardzo stare księgi. I właśnie tam, gdzie Ada, Olek i wujek Alfred poszli, tam znajdowały się takie najstarsze księgi. Jakbyście poszli do naszego Muzeum Archikatedralnego, to również znajdziecie takie stare księgi. Kiedyś była taka biblioteka w naszej katedrze i też można było takie stare księgi oglądać. I właśnie Ada i Olek poszli z wujkiem Alfredem w takie miejsce, w którym kiedyś dawno temu pisano książki, przepisywano książki ręczne. Ale oczywiście było to bardzo trudne, więc ktoś wymyślił maszynę, która drukuje tekst. Układano tutaj litery, które tworzyły wyrazy, zdania i układano tekst. I słuchajcie, pierwsze maszyny drukarskie były wynalezione bardzo, bardzo dawno temu przez Niemca, pana Gutenberga. On wynalazł pierwsze maszyny drukarskie. Współczesne maszyny drukarskie mają napęd elektryczny. Drukują kolorowe kartki w dowolnej kolejności, barw, wielkości papieru. A żeby mogła powstać książka, Wydrukowane strony są przycinane na miarę i składane. Wtedy się składa tutaj książkę, widzicie? Najpierw są kartki, potem się to składa, bierze się okładkę, która musi zawierać to, jaki tytuł jest tej książki, żebyśmy mogli potem rozpoznać. A czytanie za pomocą dotyku, tak czytają ludzie, którzy są niewidomi lub niedowidzący. Książki dla osób niewidomych drukuje się alfabetem Braille'a, w którym każdej literze odpowiada określony układ wypukłych punktów. Tekst odczytuje się dotykiem. Tak właśnie powstaje książka. Ada i Olek i wujek Alfred byli również, najpierw poszli tam do zakonu mnichów, którzy kiedyś dawno temu przepisywali książki, później byli w drukarni, gdzie drukowało się książki. I najpierw papier, potem tam, gdzie się układało litery, robiło się z nich wyrazy, zdania i potem tam, gdzie się książki składało. Wiecie, żeby napisać książkę, to ktoś, kto napisze książkę, to jest autor, jest autorem tej książki. I dzisiaj będziemy autorami książek. Słuchajcie, przygotowałam sobie 5 kartek dużych, takich A4, które złożyłam na połowę. Włożyłam jedną w drugą. Żeby nam nie uciekały, to możecie sobie zrobić tutaj zszywaczem albo dziurkaczem i zrobić dziurki i zawiązać ładnie na kokardkę. Przynajmniej się sobie przypomnicie i będziecie wiedzieli, jak to bardzo potrzebne jest umiejętność, jak bardzo potrzebna jest umiejętność wiązania na kokardkę. Oczywiście nasza książka nie będzie pisana. Nie będzie w niej ani obrazków, ani liter. Słuchajcie, na początek, na pierwszej stronie podpisujemy swoją książkę swoim imieniem. Ja podpisuję moją. Oczywiście. Każdy z Was ma podpisaną swoją książkę. Ja mam moją też podpisaną. Widzicie? Widać? Wiecie, jak mi na imię, więc wiecie, co napisałam. Słuchajcie, nasza książka jest podpisana i teraz. Pewnie dziwicie się, jak to książka bez liter, bez obrazków? Co to za książka? Będzie to książka, która będzie pokazywała wasz nastrój. A wiecie, co to jest nastrój? Jeśli jest wam dobrze, to jaki macie nastrój? A jeśli wam jest źle?
A jeśli jesteście smutni, to jaki macie nastrój? A jeśli się wam coś podoba? A jeśli się wam nie podoba? A jeśli jesteście zdziwieni, że jak to się stało? Ja przygotowałam sobie takie, słuchajcie, różności. Część to jest tak i makulatura, i to, co właściwie mogłoby znaleźć się w różnych pojemnikach na śmieci. Ja uszykowałam sobie tutaj taki kawałek od jakiejś przyprawy. Tutaj uszykowałam sobie taki nożyk do otwierania puszek. Przygotowałam sobie taką torebeczkę. Przygotowałam sobie patyczek drewniany. Przygotowałam sobie kalendarzyk taki śliski. Przygotowałam sobie jakiś kawałek takiego opakowania też śliskiego. Przygotowałam sobie kawałek takiej folijki. Przygotowałam sobie kawałek wstążki i przygotowałam sobie coś takie miękkie. Jakieś miękkie, to chyba było w pudełku od jakiejś biżuterii, znalazłam to i sobie takie coś przygotowałam. I słuchajcie, na każdej stronie będę miała coś innego. I spójrzcie. To jest wiadomo, czyja to książka. Tutaj sobie włożę, o, moją jedną rzecz. Tutaj drugą. Teraz wkładam sobie moją wstążeczkę. Tutaj patyczek. Tutaj kalendarzyk. Teraz tą poduszeczkę. Teraz wkładam sobie folijkę. Teraz to metalowy do zaciągnięcia, żeby otworzyć puszkę. I tutaj też to metalowe. Ja akurat znalazłam sobie takie od leków. I teraz patrzcie. Siedzę sobie tak tutaj przed ekranem, rozmawiam z wami, znaczy się mówię do was. Myślę, że mnie słuchacie i odpowiadacie mi. I teraz patrzcie, otwieram sobie na przykład, zamykam oczy, otwieram sobie obojętnie na której stronie. O, mam. I teraz jak patrzę, nie patrzę, tylko dotykam. O, to ja otworzyłam stronę i jak to dotykam, to jestem taka szczęśliwa, uśmiechnięta. A teraz coś innego. Na innej stronie otworzę. Oczywiście nie patrzę, widzicie? Nie zaglądam. I teraz otwieram tu. Ojejku, nic nie ma. O nie jest. O, to takie śmieszne. Takie śmieszne tutaj. Otworzyłam papier. Taki śliski. Czuję się, jakbym była na zjeżdżalni. A teraz otwieram. Pomyślę sobie, jak to mi jest smutno, że nie mogę się z wami spotkać i was zobaczyć. Wiecie, co mi to przypomina najbardziej? Muszę sobie znaleźć. Chyba najbardziej taki smutek przypomina mi tutaj o ten woreczek. Jeśli dotknęłam ten woreczek, to czuję taki smutek, że nie mogę się spotkać z przedszkolakami. Taka książeczka, zobaczcie, mam tutaj ją, ona jest taka gruba dosyć, bo w środku są te wszystkie rzeczy. Ja ich jeszcze nie przykleiłam, ale można wziąć klej i klejem sobie podkleić i przykleić do tych kartek. Możecie wziąć taśmę klejącą, ale pewnie lepszy byłby klej. I teraz słuchajcie, jeszcze coś innego można z tym zrobić. Mało tego, że będziecie mogli sobie określać, jaki macie nastrój, w jakim humorze dzisiaj jesteście, to jeszcze możecie dotykając, nie patrząc na to, co wkleiliście. Zobaczcie, ja tu patrzę na Was i teraz paluszkami dotykam i powiem Wam, jaki to ma kształt tutaj. O, to tutaj to ma kształt prostokąta. Zgadza się? O, zgadza się. Uwaga, uwaga, teraz mam kształt kwadratu. Zgadza się? Zgadza. A teraz uwaga, uwaga. Otwieram. I co to za kształt? O, prostokąta. Zgadza się. Ten mój kalendarzyk ma kształt prostokąta. I teraz słuchajcie, każdy z Was, który zrobi tą książkę, może nazywać się autorem. Bo co włożycie do tej książki, co wkleicie, to już zależy od Waszych pomysłów. Mogą być kawałki materiału. Możecie wziąć trochę ryżu, posypać, najpierw posmarować klejem, później nasypać trochę ryżu. Możecie przykleić różne wzory materiałów, nitki, wełnę. Będziecie mieli taką książeczkę Własnego autorstwa. Bez słów książeczka i bez liter. Jedyne litery, które napiszecie, to będzie wasze imię na pierwszej stronie. Słuchajcie, życzę wszystkim udanej pracy. Bardzo dziękuję Zosi My i dziękuję bardzo Julitce. Ja wiem, że następnie na pewno też coś przyślą, ale do dzisiaj dostałam od tej dwójki. I słuchajcie, mam dla Was takie wyzwanie. Nie będzie ono łatwe. Proponuję, żeby każdy z Was wziął do ręki swoją ulubioną książeczkę i przeczytał nam fragment tej książeczki. Bardzo proszę, żeby rodzice wasi nagrali filmiki, przysłali je do mnie, a ja sobie je odczytam, odsłucham, przepraszam. A jeśli pozwolicie, nie będziecie się wstydzili, będziecie na tyle odważni, że będę mogła, to dacie mi znać, czy mogę te filmiki wkleić na naszą stronę internetową, na stronę naszego przedszkola. Jeśli pozwolicie, to bardzo dziękuję. Jeśli nie pozwolicie mi ich wkleić i będę mogła tylko ja to wysłuchać, nie ma problemu. To wszystko zależy od Was. Macie możliwość dokonania samodzielnie, macie dokonać wyboru. Czy chcecie się pokazać przed dużą publicznością, a to wtedy na naszą stronę przedszkolną może wejść każdy, kto tylko chce. Może wejść wasza babcia, wasza ciocia, wasza koleżanka i tam możecie się pochwalić, jak ja pięknie czytam. A my wszyscy będziemy, ja przede wszystkim będę biła wam brawa i będę słyszała, jak pięknie czytacie. Myślę, że wyzwanie zostanie podjęte. Zosia już zaczęła, więc sugeruję się trochę tym, że Zosia czyta, więc większość z Was też już czyta. I proszę bardzo, żebyście te filmiki przysłali. Czekam na zdjęcia od Was. Życzę Wam miłej zabawy przy książkach Waszego autorstwa oraz czekam do piątku na filmiki. Do zobaczenia!